Dzień dobry, Maciej Wiśniewski, witam wszystkich Państwa w nowym programie Sport w Lubinie. W tym programie będziemy poruszać tematy związane z tym, co się dzieje odnośnie sportu, z halą widowiskowo-sportową oraz naszymi pierwszoligowymi piłkarzami K G H M Zagłębia Lubin. Ale na początek może coś o koszykówce. Moim gościem jest pan Łukasz Skibiński, trener i zawodnik klubu
S M K Lubin.
Trzecia Liga. No właśnie.
No, mecz tak naprawdę bardzo dobry ze strony reprezentacji e, Polski. E, przez cały mecz praktycznie utrzymywaliśmy dosyć wysoką przewagę. Widać, że chłopaki wyszli mocno zmotywowani po tej porażce z Austrią, która była dość nieszczęśliwa, bo mieliśmy przecież tak naprawdę e, piłkę my meczową. E, no niestety Ponitka wtedy nie trafił, no i zemściło się to tym, że przegraliśmy mecz. E, no mecz z Niemcami, tak jak wczoraj mogliśmy oglądać, e, wyszedł nam dużo, dużo lepiej. No i stąd bardzo, bardzo ważne zwycięstwo, bo praktycznie moim zdaniem przesądza już o pierwszym meczu. Mecz z Luksemburgiem teoretycznie dużo słabszym przeciwnikiem powinien być dla nas. No i zostaje mecz z Austrią, który przy dobrych wiatrach będzie już meczem tak naprawdę teoretycznie o pietruszkę. Natomiast no, dla wszystkich fanów koszykówki na pewno będzie super spotkanie.
Czyli jak pan to obrazuje? Austria wygra grupę, Polska wygra grupę, Luksemburg rozumiem na ostatnim miejscu.
No zdecydowanie. Zdecydowanie. Luksemburg ostatnie miejsce. No Austria myślę, że powalczy o drugie miejsce. Polska w tym momencie wydaje mi się, że już będzie na pierwszym miejscu. E, oczywiście nie ma co przesądzać, ale mecz jest u nas i liczę na to, że niesieni dopingiem ten ostatni mecz to już załatwi sprawę.
Bo y, Pol, y, Polska jest niżej od Niemiec w rankingu FIFA i tutaj zaskoczony pan jest?
E, czy jestem zaskoczony? E, nie, ponieważ uważam, że koszykówka w Polsce powolutku wraca do tego poziomu, który był lata temu, to znaczy mamy coraz lepszych zawodników, coraz więcej Polaków się pokazuje. Widać, że teraz bez największych gwiazd jesteśmy w stanie grać tak jak gramy. Mamy fantastycznego trenera, który poukładał to wszystko. Widać, że z meczu na mecz wyciąga wnioski, poprawił to, co w meczu z Austrią troszeczkę zawiodło, czyli grę obronną, i mamy wynik, jaki mamy.
Idzie pan na mecz z Austrią.
Tak, zdecydowanie.
Ja, jakie nadzieje przed tym meczem? Yy, liczy pan, rozumiem, na dobre widowisko.
Zdecydowanie dobre widowisko, dobrą koszykówkę i zwycięstwo reprezentacji Polski.
Był pan już na hali, jakie wrażenia?
E, przepiękna hala. Przepiękna i naprawdę warto chodzić na wszelkie spotkania, nie tylko koszykarskie, na każde, które tam e, będą się pokazywać.
A wy się... A wy chcecie się przenieść na tą halę kiedy?
E, no to jest zależne od wielu rzeczy. W tym sezonie na pewno będziemy rozgrywać mecze jeszcze na hali przy ulicy Komisji Edukacji Narodowej. E, jeżeli e, będzie taka możliwość, no to kiedyś na tej hali na pewno chcielibyśmy grać. No, na ten moment na nasze potrzeby wystarczająca jest hala na Legnicy.
Potem na kogo w Eurobaskecie możemy trafić? Oby nie na Stany Zjednoczone.
No w Eurobaskecie na Stany Zjednoczone raczej nie trafimy, bo to Eurobasket.
Yy, tak, Euro, ob, oby nie na Hiszpanię.
Eee, z drugiej strony dużo lepiej mieć Hiszpanię w grupie niż później trafić na nich w, w, dalszy, w, dalszy, w dalszym etapie. Eee, nie mam żadnych, żadnych tam predyspozycji. Byle nie byłaby to grupa z Hiszpanią i Francją jednocześnie, natomiast drużyny będą rozstawione i raczej to nie będzie możliwe.
A pan rozumiem, a pan rozumiem, yy, chciałby zagrać w reprezentacji Polski.
W reprezentacji Polski każdy chyba, kto gra w koszykówkę, chciałby zagrać, no ale chyba już wiek i, i, i umiejętności mi nie pozwolą na
Bo, przepraszam, że tak zapytam, ale pan ile ma lat?
to. trzydzieści trzy.
To, to już yy, nie wiem, czy to młodo na koszykówkę, czy staro.
No to już jest tak raczej bardzo, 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 bardzo ponadprzeciętna.
Czyli tak jak w piłce nożnej.
Nie, no w koszykówce powiedzmy do tego trzydziestego siódmego roku życia, trzydziestego ósmego można spokojnie grać. Adam Wójcik pokazał, że na najwyższym poziomie mógł grać do wieku czterdziestu lat, także kwestia tego, jak organizm pozwoli i umiejętności.
Yy, chyba wszystko dobrze, dziękuję. A może jeszcze Luksemburg, Niemcy. To spotkanie też pan coś czytał, widział, czy co?
E, no niestety nie przyglądałem się z tego względu, że no, Luksemburg to raczej outsider naszej grupy.
A
No i, i nie zerkamy.
na Austrię przed spotkaniem też. Przed spotkaniem z Polską, które za tydzień.
E, nie no, na Austrię, Austria, Niemcy na pewno e, zerknę na ten mecz, tak? E, bo będzie on ważny dla naszego układu w grupie. Być może e, tak naprawdę będzie już przesądzone to pierwsze miejsce. Ja myślę, że ono już jest tak naprawdę przesądzone, ale dopóki mecz się nie rozegrał na parkiecie, to nie można tak mówić.
Nie można nic powiedzieć. Polska wygrała oczywiście z Niemcami osiemdziesiąt osiem do siedemdziesięciu sześciu. Wczoraj też Austria wygrała z Luksemburgiem osiemdziesiąt do siedemdziesięciu jeden, a to, o czym mówił pan Skibicki, Polska, Austria yy, i wygrana Austrii osiemdziesiąt trzy do osiemdziesięciu jeden, a więc dwie bramki przewagi, tylko dwie bramki przewagi. No i może być różnie, może być różnie. A teraz e, skrót meczu Zagłębia. E, świetne podanie od Arkadiusza Kwieka i w piętnastej minucie Michał Papadopoulos strzela pierwszą, pierwszą bramkę. Bardzo ładną bramkę, ależ się cieszy, ależ się cieszy ten zawodnik. Brawo, gratulujemy. Kolejny, kolejny gol. Kolejny gol. Yy, to już niestety gol dla Wisły Płock. Yy, już na początku Krzysztof Janus główkuje nad poprzeczką, ale, ale po zagraniu rę-, nie. W drugi, druga połowa zdecydowanie należała do gości. W czterdziestej siódmej minucie po zagraniu ręką Borysa Godala w czterdziestej siódmej minucie Krzysztof Janus wpakował piłkę do bramki. Szybko mogło być jednak jeden do dwóch, ale Góralski na szczęście nie, nie skończył celnym strzałem dryblingu na szesnastym metrze. Było za to jeden do dwóch po strzale Mar- Marko Rodicza, który ter- rozpoczął yy, rajd po pol- polskim, po lubińskim boisku yy, i w siedemdziesiątej drugiej minucie yy, dobijając główkę koło Strzewy, yy, wbił piłkę do bramki. Trzeci cios wyprowadził Łukasz Kasprzycki, finalizując sytuację sam na sam po podaniu Piotra Wlazły i yy, było jeden do trzech, ale mogło być wyżej. Na szczęście, na szczęście nafciarze wygrali yy, tylko trzy do jednego.
To tyle. My oczywiście czekamy na następny mecz z drużyną Wigry Suwałki, to pojutrze o dwudziestej. Czekamy też na mecz za tydzień, który będzie o dwudziestej. Mecz Polska-Austria, Polsat Sport News. Ten mecz będzie transmitowany w niedzielę też o dwudziestej spotkanie Polska-Luksemburg, na które również zapraszam. Ja już mówię do widzenia.